Nie wiem, czy Ania się zgodzisz, zacznę od tego, bo ostatnie Mistrzostwa Świata najlepsza z Polek Anna Mąka, poprzednie jeszcze w Oberhofie też najlepsza Mąka. Czujesz się trochę specjalistką od tej konkurencji?
Mogę powiedzieć, że zawsze trudno mi się wchodzić do tego biegu indywidualnego, ale koniec końców najlepsze wyniki mam w tym biegu indywidualnym. Czy się czuję specjalistką? Myślę, że nie, że po prostu robię swoje i fajnie to wychodzi. Wiadomo, chciałoby się zawsze jeszcze lepiej, żeby na przykład wytrzymać i mieć tą stuprocentową skuteczność, ale no, na tą chwilę biorę to, co jest i akceptuję i po prostu walczę dalej.
Proste, tradycyjne, tendencyjne pytanie, jak było dzisiaj?
Na pewno było lepiej niż na przykład w biegu sprinterskim czy w biegu pościgowym. Tak chodzi mi stricte o samopoczucie w moim środku. Więc na pewno dało mi to taki pozytywny krok. Wiadomo, że oczekuję od siebie dużo więcej, ale czasami trzeba zrobić parę kroków do tyłu i od nowa budować to wszystko od nowa. <laughs>
Okej, no to czy taki start dobry, tak możemy go określić, niezależnie od tego, jakie miejsce będzie, daje jakby taką pewność siebie przed sztafetą i twoim występem? Czy tak naprawdę to nie ma znaczenia do końca?
Staram się tak nie myśleć, po prostu każdego dnia staram się robić swoje, każdego dnia podchodzić tak samo. Jutro też będzie dzień, pojutrze też jest dzień, każdego dnia mam nowe zadania do wykonania. Na pewno teraz nie skupiam się na sztafecie. Sztafeta dopiero w sobotę, więc myślę, że wtedy będziemy z trenerem robić wszystko, żeby jak najlepiej się zaprezentować.
Jak bardzo podobała Ci się współpraca z tym kątem olimpijskim, bo też mieliśmy dzięki Tobie okazję zobaczyć te ujęcia biathlonu z trochę innej strony.
No, okazało się, że zajmuje się tym mój kolega, kumpel, mogę powiedzieć, z podstawówki, więc miałam taki miły akcent, bo niestety moja rodzina nie mogła tutaj dotrwać, więc cieszę się, że kumpel z Zakopanego z podstawówki był tutaj chociaż 2 dni, że mogliśmy sobie pogadać i poprosił mnie, żebym mu pomogła tam w organizacji nagrania filmiku, jak właśnie ze strzelaniem. Więc był to taki miły akcent i cieszę się, że mogłam się zaprezentować.
Dziękuję, fajnie to wyszło.